Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym gameplayu z Battlefield cztery. Kolejny to może za dużo powiedziane, drugi chyba, bo nie mam czasu niestety nagrywać, takie jest życie. Głównie tutaj poświęcam czas kanałowi temu komputerowemu, tam jest sporo rzeczy do zrobienia, poza tym moja praca i inne, e, że tak powiem, czynności, które wykonuję na co dzień, nie pozwalają mi zbytnio często nagrywać. Mamy nowy dodatek Rising, China Rising do Battlefielda cztery, także nie wiem, gdzie się odrodzić, nie znam mapy. Pierwszy raz na nim gram, ale okej, dobra. Akurat jestem supportem, zmienimy sobie tylko ekran.
Just taking control of Objective Charlie.
Na tej mapie jeszcze nie grałem. W ogóle tu, na tym dodatku grałem w jednej mapie, nie pamiętam jakiej, droga, coś tam, coś tam. Nie pamiętam, nie powiem wam, nie pytajcie się nawet. Generalnie jeżeli chodzi o całego Battlefielda cztery, bardzo mi się gra podoba. Powiedziałbym, że jest lepsza o wiele od Battlefielda trzy, ale oczywiście to moje zdanie, zdania są podzielone. Wiadomo, że każdemu nie dogodzi, nie? Także jest jak jest. No dobrze, tutaj coś mamy, to polecimy sobie.
Just neutralized Objective Delta.
No i miejmy nadzieję, że tu nie ma żadnego skitranego przeciwnika. Co to jest? Oho! Co z tego? Jak tutaj nie zauważył mnie, dobra.
Okay, we've taken control of Objective Delta.
Nie zauważył mnie. Także jest dobrze. Nie schowam się tu między tymi workami. Nie worki, a tak naprawdę jakieś kratki z piaskiem. Uda mi się, czy się mi nie uda.
Objective Foxtrot has just been neutralized.
Uwielbiam ten akcent po prostu chiński, ja pierdzielę. Ja wiem, że ja mam kiepski akcent angielski, ale ten chiński jest po prostu debeściarski. Oho! Mamy gościa. Pytanie gdzie?
We now control Objective Alpha.
Powiem wam jedną rzecz, iż nie wiem, co się stało z Mirlisem, ale nie, nie jest tak już dobrym programem, jak było przedtem.
We've just lost control of Objective Echo.
O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że przy nagrywaniu bynajmniej Battlefielda cztery ostatnio nic nie nagrywałem innego. Klatki mi strasznie w dół lecą. E, nigdy tego mi ten program nie robił. A w tym momencie klatki potrafią mi spaść do czterdziestu nawet. Co jest śmiechem na sali, że tak powiem.
Listen up. Objective Foxtrot has been taken.
Eee, tutaj nawet już wyłączyłem sobie szczegółowe jakieś detale terenu. Raz, że lepiej się gra, bo lepiej widać, a dwa, że po prostu nie spadają mi się tak, znaczy klatki trzymają się mniej więcej pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt na takim poziomie. Zamiast osiemdziesięciu kilku, także naprawdę no tutaj jest różnica ogromna. Nie wiem, czy to wina programu, czy to po prostu program nie lubi się z tą grą, nie mam pojęcia.
Niemniej jednak takie coś występuje, także jak macie takie podobne programy, problemy z tym programikiem, to piszcie, a najgorsze jest to, że czasem przycina po prostu. I no, przeszkadza to w graniu, przeszkadza to w graniu. Słuchajcie, fajna mapa, podoba mi się, podoba mi się.
There is an enemy helicopter south of where you are.
Ale coś tam już nikt tutaj nie strzela, nie biega, nie wiem, nie atakuje mnie. Samo przejmowanie map to tak trochę średnio mnie bawi.
Be advised, Objective Golf has just been neutralized. Be advised, Objective Golf has just been neutralized.
Has just been neutralized. Chcesz tych ammo? Proszę bardzo.
你快拿去。
Fajnaciu! O ja! To nasz czy nie?
We have just taken control of Objective Golf.
Nie. To był nasz. Dobrze. Chciałbym kogoś kurna tutaj ubić, no. O, panu też chyba się tutaj lagi robią. Nie tylko mnie. Nie jestem odosobniony. Słuchajcie, no mapka jest debeściarska moim zdaniem. Coś a la Crysis, kurczę, nie? Prawie jak w Crysisie. Oczywiście prawie robi dużą różnicę.
Objective Charlie has been neutralized.
Ale jest całkiem przyjemnie. Schowajmy się, bo... Bo to nasz.
We have just taken control of Objective Charlie.
Ej, ej, ej. Oho, snajper. Snajper! Widzieliście snajpera? Dobra, trzeba będzie tutaj schylić się, bo zaraz w czapkę zarobimy. I, i tyle z tego będzie.
We've lost control of Objective Foxtrot.
Ale ich tam jest, widzieliście? Ja cię pierdzielę. Ale jaja. Tam ktoś ucieka. No i? Gdzie reszta panów siedzi? Czyżby? Wszyscy? Ubici? Nie wierzę. Ja im nie wierzę. Oj, tam helikopter leci. Zaraz nam... Zaraz nam dopieprzy.
拿好，这 是你的。
Objective Bravo has just been neutralized.
Aho! No i bug jest. Dobra, nabojów wystarczy. Okej.
Be advised, we've taken Objective Bravo.
Dobrze, bardzo dobrze, bardzo lepiej. Więc słuchajcie, co my, przej co my przejmiemy, to oni nam przejmą. Takie kurna ganianie w kółko widzę. Nudna ta gra dla was pewnie, bo kurczę, jeszcze nikogo nie ubiłem, no ale sorry, no co ja zrobię? Boją się mnie, no. Widzicie, ja wchodzę do gry i kurna, wszyscy uciekają. Co tu dużo gadać.
Dobrze. Tutaj się skitramy.
Objective Delta is neutralized. We've taken Objective Delta.
Nikogo tu nie było. Nikogo oni strzelali. Pyk. Słuchajcie, no kurde, już mnie to zaczyna nudzić. Powoli, bo kurde, ile tu ludzi gra na tej mapie? No, trochę jest, kurna, mapa nie jest jakaś straszna wielka, strasznie wielka. Czego mnie tutaj wyjesz?
Objective Bravo has been lost.
Co? Co, to już byłem, nie? A widoki są naprawdę fajne, powiem wam szczerze. Mówię, nie mam raz, że nagrywam siedemset dwadzieścia p, bo mam mało miejsca na dysku. Mm. A dwa, że... O kurwa mać, jasna dupa. Nie tak miało być. E, a dwa, że no mówię, wyłączyłem tutaj jakąś szczegółowość detali terenu. Także trzeba też wziąć to pod uwagę. Tu coś się będzie działo, to może w końcu kogoś ubiję. O, słyszę. Ubiłem! O, jest! Ura! W końcu coś kogoś, no, trafiłem. W końcu coś się dzieje. O, tutaj mamy, proszę, snajpa. Nie będę się tutaj pierniczył, że tak powiem, z nożem, chociaż mogłem gościowi podejść z noża, przyciąć.
Due south of your location. He appears to be enemy soldier.
Ale przeładujemy. W sumie tutaj jeszcze mam sto pięćdziesiąt naboi, także niepotrzebnie.
拿好，这是你的。
Just taken control of Objective Bravo. Listen up. Objective Charlie is neutralized.
Widzisz? O, proszę, mamy
是的，我发现了敌军直升飞机。
mamy tutaj tego
是的，我发现了敌军直升机。
kolegę latającego. Dobra, lecimy dalej. O, tutaj.
保护这个目标。
Tak to ja sobie mogę zrobić kupę. O, ty, a skąd on się, przepraszam, wziął z tyłu, co? Skąd ona? Taka blada. Aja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 j. Dobra, bo nam tutaj przejmą. Nie zdążę, co? Zdążyłem, je! Yeah.
Objective Charlie has just been lost.
Odwdzięczę ci się. Chamie.
手雷出！
Dobrze, ładnie. W końcu coś się dzieje. Bo już zaczynałem wątpić w moje umiejętności. Ja pierdzielę. O, patrz! dwadzieścia pięć procent mi zostało. Co za gad, no. Granatnikiem mnie zapierdzielił. Bywa, no. Trzeba i tak. Trzeba przyjąć, kurna, porażkę na klatę, no.
Keep eyes out for enemy vehicle east of your location.
Gdzie wehikul? Tutaj jedzie. O. Cover me, ja ci, kurna, zaraz coveruję.
手雷丢出去了！
Grenade! Dobrze, kurna, nie zginął?
Be advised, we have neutralized objective Bravo.
Ja pierdzielę, no nie wierzę. Kurde, słuchajcie, nie wierzę, no. Jeszcze mnie zdążył załatwić snajper. I ja pierdzielę, ale porażka. Ja myślałem, że jest dwóch, a było ich trzech. Dwóch załatwiłem, a trzeci mnie wykolegował. Ale lipa. Trochę mało nas tutaj gra na tej mapie i dlatego taki się... Nie ma tutaj raczej drużynowego... drużynowego wsparcia. B mi każe atakować. No dobrze, skoro każesz, to wykonam rozkaz.
Be advised, objective Alpha is neutralized.
Przepraszam. Ja pierdzielę! trzydzieści dwa procent. Ale porażka. Dwa kieliszki i flaszka normalnie. Czego jęczysz tutaj? Co? I co? Wyłączmy to. No i co teraz powiesz?
Be advised, we have just taken control of objective Echo.
No powiedziałeś. Ja wiem. O, mamy od... O kurde! Słabo widziałem coś. Byłem lekko przyćmiony. Za mocno oberwałem. No dobra. dziewięć sześć. Nie jest najgorzej. Aczkolwiek. Dobrze.
Objective Foxtrot has been neutralized.
Poszedł mi stąd. Gdzie mnie tutaj? Dobra, gdzie ja jestem? Gdzie ja muszę iść? O kurde. Nie wiem. Tam gdzieś byli, nie?
Be advised, we have taken objective Foxtrot.
Tutaj byli? Tutaj są. Dobra. Trzeba ich zajść tutaj od tej strony. O, widzę. Hama. Spierdzielamy, bo nie wiem, gdzie oni się schowali.
We've just neutralized objective Delta.
No i? No i? Oho. Jaka gitara? No, gitara. Tutaj to nie. To nasi. Oni będą szli tutaj pewnie, nie? Stąd. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo nie wiem, no nie znam tej mapy, no. To jest ten ból. Że nie znam tej mapy. Aczkolwiek mapka mi się bardzo podoba, jak mówiłem. Powtarzam się, nie? Wiem, wiem, powtarzam się. Dobra, przejmujcie, ja was tutaj, że tak powiem.
Be advised, Objective Bravo.
Kto chciał ammo? Kto chciał ammo? Gdzie oni nas tutaj wrzucają? Mięso. Ale zeza miałem, widzicie? Wszystko przez tego Mirlisa. Bo on ściny. On ściny. Pyk. A, a jak, jak ja go nie zauważyłem, jak on mnie nie zauważył, słuchajcie. To było Mistrzostwo Świata normalnie. To było Mistrzostwo Świata. Autentycznie. Jakieś kurna fontanny były czy coś. Jakieś.
Be advised, we have lost objective Echo.
No kurna, z takiej pokawki mnie załatwił, ja go nie mogłem kurna z maszynowego tego karabinu pociągnąć, nie? Jasne. Nie, mam muszę do Mirlisa napisać faktycznie, bo, bo, bo naprawdę drażni mnie to, powiem wam szczerze, że te klatki mi tak spadają. Teraz mam pięćdziesiąt sześć na przykład, a nic się nie dzieje. Jest pięćdziesiąt pięć, także no coś jest... Gdzie ja mam iść? Tu. Coś jest nie halo, bo to, że klatki klatkami, bo przy pięćdziesięciu pięciu to jeszcze można jakoś sobie tam pograć, ale, ale te przycięcia mnie strasznie denerwują. To bardzo. Tam mi każe iść, nawet ten B jest przejęte, także no co?
We've just lost objective Foxtrot.
No, po co ja to będę robił? Nie wiem, czy ktoś się tu odrodzi i przyjdzie, czy nie. Nasi przyjacieli. Posłaniamy was.
你的，快拿去！
Macie jakieś naboje. Kłajnaciu. Macie kłajnaciu. O! Poszedł mi. Widzicie? Dobrze jest.
Be advised, Objective Golf is neutralized.
我要丢手雷了！
Listen up. Objective Foxtrot has been taken.
Sorry. Dobrze.
There's an enemy sniper just due north of your position.
Gdzie snajper? Bo nie widziałem. Ja nie zdążyłem skoczyć. Już kurna, że co ja jestem taki kurna, ja już mam czterdzieści lat. Ja już nie mam kurna naście lat. Ty, no i co, widzisz? Leżysz se pojechał.
我们发现敌人。
Listen up. We've neutralized Objective Bravo.
Snajper, kurna! Snajper, uciekamy! Nie udało się, kurna. Za bardzo był schowany za ten kurna. Dobrze ci tak. Dobrze ci tak. Jaki mamy w ogóle wynik tutaj, score? No jeszcze trochę, także kurczę, powiem wam szczerze, nie wiem, czy do końca nagram tego gameplaya, bo mam mało miejsca na dysku, to już wam też mówiłem pewnie.
Objective Charlie has been neutralized.
Ale z drugiej strony będę go później wrzucał ruski rok na YouTube'a, nie?
Take control of Objective Charlie.
Zobaczcie, jakiego zeza mam, no kurde! Naprawdę przycina strasznie to wszystko i nie jest to przyjemne. I powiem wam szczerze, że nie podoba mi się to, naprawdę mi się to nie podoba.
We just neutralized Objective Delta. Have eyes on hostile sniper just south of where you're at.
Ty, tam strzelał czy tu strzelał, po prostu nie wiem. I znowu jakiś fajans mnie kurna załatwił z tego. Z krótkiej broni. Pomścili mnie. Tutaj ten się pali, kurde, o co chodzi? A, to nasi, sorry. Nie lubię robić tak też.
We just taken control of Objective Charlie.
Jedzie. Na tam gdzie każdy.
好的。
Czy
Objective Bravo has been neutralized.
I zaraz się tutaj ładujesz mi na głowę, gościu. To nie jest hard, więc akurat nie przeszkadza.
Okay, we've just taken control of Objective Bravo.
To był ktoś? Był. Tak jak tak przypuszczałem, no. A to trochę się ta gra rozkręciła, powiem wam szczerze, bo... Bo... Początek był, no nie ukrywam, strasznie nudny.
发现了敌军直升机。
Nawet już mnie to troszkę zaczynało nudzić.
We've just lost Objective Golf.
Mam w sumie granatnik jakiś tutaj, mogłem tego używać, nie? W sumie nie wiem, dlaczego nie używam. To jest dobre pytanie, powiem wam szczerze.
Be advised, we have just taken control of Objective Golf.
Dobra. Obstawimy gościa. Będziemy go kryli.
I have eyes on an enemy chopper just east of your location.
保护这个目标。
Udziela. Nie chcę transportu, nie chcę. Żartowałem. Prawda, nie chcę. Dobra. Idziemy dalej. Gdzie mam tutaj? Nie, no tam jest przejęte.
Just lost Objective Bravo.
Prosto Objective Bravo.
请开车来接我走。
Nie!
前进。
A dobra, już nic nie będę wciskał. To mój za mną leci, okej. Mam tutaj kogoś? Czyhającego. Za rogiem.
We have neutralized Objective Bravo.
Przejmujemy, przejmujemy. O, to przy wszystkim. Przegrywamy, strasznie przegrywamy. Tamci są lepsi od nas. Także może do końca nagram tego gameplaya. Poświęcę się. Wrzucał go będę pewnie z dziewięć dziesięć godzin.
The status, we have taken control of uh, Objective Delta.
Jak nie lepiej. No ale czego się nie robi dla, dla widzów. Cholera jasna, gdzie oni są tutaj?
Due south of your location, there appears to be an enemy anti-tank soldier.
Weźmy tutaj. Tutaj wejdzie.
手雷！
Ja pierdzielę, co to było? Killa to jest dobra. Gościa nie ma. Dwóch, dwóch. Ale ktoś tu pociągnął ostro. Masz, facet.
这是你的，快拿去。
Czego do mnie strzelasz? No.
我看到了，我看到了，是直升飞机。
Kandała, kandała. Oho.
我发现了一名敌兵，
Objective Bravo is now under our control.
Dobra, gdzie tu jest kolega? Nie wiem, czy biegnie to jest dobry pomysł, bo on tu gdzieś może się czaić. Ale zobaczymy. Czy to się nam opłaci, czy już go załatwił tutaj nasz? Załatwił, dobra.
快去拿好，是你的。
Ciunacho masz, no. Nie chcesz ciunacha? Gdzie trąbisz, kurna, nie widzę cię. No. Nie chciał ciunacha.
Objective Charlie has been neutralized.
Nie no, kurna, wiesz co, powinienem seriami strzelać. A nie kurna się ten. No bo mnie snajper, obciach, nie? Żeby mnie gościu z krótkiej przy, przyłatwił. Dobra. Dobra, okej. To też nasze. O, o. O.
I spotted an enemy sniper south of your position.
On był tutaj gdzieś? Właśnie, seriami się strzela. Seriami, a nie kurde. Takie babole odwalać jak ja. Czy... Myślałem, że tam ktoś siedzi. Człowiek panikuje, kurde. Dobra, idę atakować. Dajcie mi chwilę.
Objective Bravo has been lost. Just south of where you are, there appears to be a hostile enemy vehicle.
No jeszcze dwadzieścia punkcików dostajemy w dupę. Niestety moja drużyna nie wygra. Ale w sumie co tam. Nie zawsze trzeba wygrywać, prawda?
Trzeba poczuć również smak porażki. Nie no, tu mam bliżej, to chociaż już jak już mam cztery punkty, może coś tam przejmę, nie? Nie wiadomo, że nie ma szans. No dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Coś tam nagrałem dla was w końcu. W końcu się udało. W miarę możliwości będę to robił. Nie wiem później jak to będzie po nowym roku. Znaczy wrzucać będę prawdopodobnie mógł tak czy inaczej gameplay, nie będzie z tym problemu. Jakieś mają wejść nowe zasady YouTube'a, nikt jeszcze nie wie dokładnie, o co chodzi, także nie chcę tutaj żadnej paniki siać. E, natomiast e, sądzę, że wrzucać będę mógł, nie będę pewnie mógł tego monetyzować. Chociaż dokładnie nie wiem, nieważne, tak czy inaczej, jak będę miał czas, to będę dla was coś nagrywał. Tu nie o kasę chodzi na tym kanale i tak nie zarabiam, także e, nie męczę się z tematem. E, tyle ode mnie na dzisiaj tak naprawdę. Bardzo wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.